Dzień dobry, naszym gościem jest Jerzy Markowski, polityk, inżynier górniczy, sekretarz stanu, senator czwartej i piątej kadencji. Panie Jerzy, dlaczego pan chce startować do Senatu?
<laughs> Może najpierw sprostujmy tą, tą, po te pierwsze zdanie. No nie polityk. Ja jestem górnikiem. Górnikiem, który ma za sobą no, taką kompletną karierę górniczą. Po prostu byłem wszystkim w górnictwie. Od górnika poprzez sztygara, kierownika oddziału wydobywczego, głównego inżyniera, dyrektora kopalni, aż do ministra. To po pierwsze, no, a w tym czternaście lat ratownikiem górniczym. Wie pan, no jestem już chyba jedynym Polakiem, który ma w swoim życiorysie wybudowanie kopalni. I tym się bardzo szczycę, bo udało mi się uruchomić budowę kopalni Budryk, która istnieje i będzie istniała. Ja zawsze o sobie mówiłem, że mam takich dwoje nieślubnych dzieci. To znaczy kopalnię Budryk jako pierwsze, a drugi to jest taka Fundacja Rodzin Górniczych, którą kiedyś założyłem, jak byłem wiceministrem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Istnieje dwadzieścia sześć lat, pomaga już pięciu tysiącom dzieci, no, wydała olbrzymie ilości pieniędzy na stypendia i tak dalej. I z tych dwóch rzeczy jestem taki, bym powiedział, wyjątkowo dumny. Natomiast y, ja miałem to szczęście, że y, po wybudowaniu kopalni Budryk przyszły takie, przyszedł taki okres, kiedy były potrzebne kompetencje górnicze w Warszawie. No i powierzono mi pracę, funkcję wiceministra przemysłu i handlu w randze sekretarza stanu, czyli pierwszego zastępcy ministra, który był wtedy Klemens Ścierski, też, też ze, ze Śląska. Zajmowałem się tam górnictwem, energetyką, hutnictwem, przemysłem ciężkim generalnie. I to był strasznie ciekawy czas, ponieważ to, ponieważ to był czas, kiedy negocjowaliśmy nasze warunki przystąpienia do Unii Europejskiej. I to mi dało szansę po prostu bywania na salonach unijnych, a ponieważ no, posługuję się, no, skromnie powiem, trzema językami obcymi, więc łatwo mi tam było się, że tak powiem, porozumieć nie tylko w ramach protokołu. Powiem szczerze, że potem przyszedł czas na Senat. W pierwszej kadencji mojego Senatu, czyli czwartej, no, było nas wtedy trzech z województwa śląskiego, Kazimierz Kuc, profesor Chełstowski i ja. No ja miałem wtedy czterysta dwadzieścia siedem tysięcy głosów w wyborach i to była rzeczywiście silna legitymacja, ale to był czas, kiedy moja ówczesna formacja była w defensywie i właściwie to były stracone lata. Natomiast następna kadencja, piąta, piąta kadencja, już byłem przewodniczącym Komisji Gospodarki i Finansów Publicznych.
Czyli cała legislacja gospodarcza plus budżet państwa. I to było strasznie ciekawe, mimo że jestem inżynierem i właściwie nigdy się nie kształciłem w kierunku ekonomicznym, ale powiem szczerze, że ten okres, kiedy budowałem kopalnię Budryk, jak Państwo wiecie, pierwsza kopalnia wybudowana z kredytu w Polsce, no nauczył mnie ekonomii, a zwłaszcza stosunków z ministrami finansów, bankami i tak dalej. I to wszystko dało, dostarczyło mi doświadczeń, które mi się po prostu przydały strasznie wtedy, kiedy skończyła się polityka. A skończyła się polityka wtedy, kiedy skończyła się piąta kadencja. No i wtedy wyko- wykorzystałem to, że no mam jakąś, bym powiedział, mam jakiś dorobek kompetencyjny.
Czyli twierdzi pan teraz, że chce się pan dostać do polityki, bo znowu są ciężkie czasy dla Śląska?
Ja, proszę pana, ja chcę się dostać, ja, może inaczej. Moja, wie pan, decyzja o kandydowaniu do Senatu jest dzisiaj możliwa, powiem z dwóch powodów. Po pierwsze, na, dlatego, że ja w Polsce nie wykonuję żadnych obowiązków zawodowych. Ja pracuję poza granicami kraju, w ośrodkach akademickich, w funduszach inwestycyjnych, które budują kopalnie, elektrownie na całym świecie. Od Afryki, Azji, Nowa Zelandia, Mongolia, Chiny i tak dalej. To, to, to po pierwsze. Po drugie, wie pan, kiedy ogłoszono kandydatów do Senatu, okazało się, że tam no, w ogóle nie ma specjalistów od gospodarki, a już nie mówiąc w ogóle o, o polityce energetycznej i górnictwa. No i wie pan, przyszli do mnie ludzie, którzy uznali, że no to, że ja mówię w mediach, a dosyć często w tych mediach mówię, bo mnie pytają, zwłaszcza w okazji jakichś dramatycznych wydarzeń, no trzeba jakoś skonsumować w polityce. No i te, taki to oto sposób zdecydowałem się, nie będąc członkiem żadnej partii politycznej, nie mając za sobą żadnych zobowiązań politycznych, kandydować z własnego komitetu do Senatu. Wie pan, jestem w takiej sytuacji niezręcznej, dla mnie niezręcznej, że jeżeli wygram, to podpadnę wszystkim. Bo jeżeli wygram, to podpadnę lewicy i podpadnę PiSowi. Najlepiej by było przegrać i, i wtedy by tylko był jeden wróg, a tak będzie dwóch. Ale ja, to, to nie ma znaczenia. To dla mnie nie ma żadnego znaczenia, ponieważ, wie pan, ja mam świadomość tego, co się dzieje w gospodarce energetycznej, w polskim systemie elektroenergetycznym, a zwłaszcza w dostępie do surowców naturalnych. Ja mam świadomość zbliżającego się kredytu, kry, przepraszam, zbliżającego się kryzysu i z, ze zmartwieniem Obserwuję, że żadna siła polityczna tego tematu nie podejmuje. Nikt się tym nie chce zajmować. Oni mają wstręt do faktów, oni mają wstręt do kompetencji. Oni uważają, że to są dylematy niewiele znaczące. Dla nich najważniejsze są kwestie też istotne, ale akurat z mojego punktu widzenia drugorzędne kwestie etyczno-moralne, czy jakieś tam jeszcze obyczajowe. Wie pan, no ja jestem klasycznym człowiekiem gospodarki. dwadzieścia dziewięć lat na dole, czternaście lat ratownik górniczy i trudno się dziwić, żebym ja się zajmował czymkolwiek innym.
No ale tutaj widzimy, że ewidentnie komuś przeszkadzają te polskie kopalnie, przecież i za czasów Platformy, jak i za czasów Prawa i Sprawiedliwości zamknięto, zamknięto kopalnie. W ostatnim czasie prezes P G E twierdzi, że, że P G E robi się zielone. To dobije polski, polski przemysł węglowy?
Oczywiście, że tak. Wie pan, wszystkie opcje polityczne w Polsce mają jeden stosunek do węgla. Węgiel im jest ciężarem, jest uciążliwy, a jeszcze do tego jest e, bastionem nawet siły politycznej środowiska górniczego i wszystkie siły polityczne nie potrafią tego wykorzystać, a wszystkie starają się to zwalczyć.
Wszystkie walczą, tak.
Wszystkie walczą z górnictwem, wie pan? I to jest charakterystyczne. Dlatego ten stosunek do, do, do kopalń. Proszę pana, no, tu nie trzeba specjalnej statystyki, ale przecież w ciągu trzydziestu lat z górnictwa odeszło, kiedyś pracowało czterysta trzydzieści tysięcy ludzi, dziś pracuje osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Były siedemdziesiąt dwie kopalnie, dziś jest czternaście kopalń. Wydobycie było blisko stu osiemdziesięciu milionów ton, kiedy ja byłem ministrem. Dziś jest, proszę pana, pięćdziesiąt milionów ton i co roku będzie około dwa trzy miliony mniej. Do tego no, ta szalona likwidacja kopalń. Wie pan, ja nie mam nic przeciwko likwidacji kopalń, która się sama zlikwidowała na temat...
Właśnie następne moje pytanie było, czy zamknąłby pan kopalnię, która ma jeszcze zasoby węgla?
Nigdy, nigdy, proszę pana, bo przykład górnictwa polskiego dowodzi, że każda kopalnia w pewnym okresie czasu może być rentowna. Proszę pana, kto kiedyś myślał o tym, że na przykład kopalnia Bolesław Śmiały będzie rentowna? Kto myślał o tym, że kopalnia Silesia w Czechowicach będzie rentowna? A to są wszystko kopalnie dawno skazywane na likwidację. Ja obserwuję, proszę pana, z jakim kunsztem, a jednocześnie jak naprawdę na bardzo wysokim poziomie technicznym walczą o przetrwanie kopalnie w Katowicach. Te kopalnie są w niezwykle skomplikowanych warunkach górniczo-geologicznych. To nie jest Eldorado lubelskiego Zagłębia Węglowego, gdzie wybiegi ścian są po pięć kilometrów. To są dramatycznie trudne warunki geologiczne, klimatyczne, metanowe, temperaturowe.
Stare złoże, stare kopalnie, proszę pana, a oni walczą, proszę pana, i to robią to, powiem panu szczerze, z sukcesem.
Ale w samych Katowicach jest, w samych Katowicach jest, jest kopalnia Murcki-Staszic, jest przecież Wujek tak samo. I faktycznie teraz rząd za-, zapowiedział, że przedłuża o, o dwa trzy lata kopalnię Wujek, gdzie oni faktycznie jeszcze mają troszeczkę tam do fedrowania, tak?
Kopalnie mają zasoby, wie pan, potrafią się łączyć, to jest bardzo ważne, bo wtedy, proszę pana, no, znikają granice w obszarach górniczych, można sięgnąć po nowe zasoby, zasoby węgla i to wszystko razem, proszę pana, pokazuje, że Polska Grupa Górnicza w tym rejonie potrafi po prostu zorganizować funkcjonowanie tych kopalń, pomimo naprawdę nie, niezwykle skomplikowanych warunków górniczo, górniczo-geologicznych. I to trzeba, i to trzeba wspierać, proszę pana, to trzeba wspierać.
No teraz ostatnio mm, czytamy mm, coraz częściej, tak samo związkowcy, jak i, jak i górnicy mm, podnoszą głos, że na hałdach zalega bardzo dużo ilość węgla.
A to w ogóle jest, proszę pana, to jest,
Co, co z tym węglem? Jak, jak istnieje możliwość dostosowania podaży do popytu?
panie redaktor, tu jest, to, to jest wielka kwestia, której, proszę zwrócić uwagę, ja o tym mówię przynajmniej od pół roku i nikt tego wątku nie podejmuje w żadnych mediach politycznych. Dlaczego? Bo wszystkim to właściwie jest na rękę. Ja powiem na, na o co chodzi. Wszystko zaczęło się od momentu wybuchu wojny na Ukrainie. Odeszli do, od importu węgla z Rosji, którym to węglem rosyjskim kiedyś zastąpiono w Polsce węgiel śląski, ale import węgla wtedy wynosił około siedem i pół miliona ton węgla z Rosji. W to miejsce, na skutek no, totalnej paniki, sprowadzono do Polski ponad dwadzieścia milionów ton węgla. Węgla o słabej jakości, o frakcji nie, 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 nieużytecznej dla, dla ciepłownictwa. I to spowodowało, że, na Ślą-, że w Polsce pojawiła się nadpodaż węgla z importu. Nadpodaż węgla z importu. Mimo że spadło wydobycie w Polsce o dwa miliony ton, to jednak ten węgiel z importu stale do Polski napływa i dzisiaj stało się coś, czego, co ja obserwuję, ale na co nikt nie reaguje. Od początku roku do końca lipca sprowadzono do Polski trzynaście milionów ton węgla. To jest więcej jak w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jeżeli ta tendencja się utrzyma, to poziom importu do końca roku będzie wynosił około dwadzieścia dwa miliony ton węgla. To znaczy, że jest to o około dwanaście milionów ton więcej niż potrzebuje polska gospodarka. I ten, ta nadpodaż węgla zagranicznego powoduje, że polski węgiel jest niezbywalny. Węgiel z polskich kopalń Zostaje w kopalniach i dzisiaj na zwałach w polskich kopalniach zalega ponad trzy i pół miliona ton węgla, a trzy i pół miliona ton węgla to jest więcej niż całomiesięczne wydobycie całego polskiego górnictwa. I to jest, proszę pana, wielki dylemat, ponieważ jeżeli czegoś się nie sprzedaje, to nie ma przychodów. Jak nie ma przychodów, to nie ma pieniędzy. Jak nie ma pieniędzy, to nie ma rozwoju, nie ma inwestycji, nie ma płac i tak dalej. Także to jest kwestia, którą trzeba... A poza tym jeszcze jedna kwestia. Wie pan, myśmy się jakoś stale obrażali na uzależnianie od surowców energetycznych z importu. A teraz się naraz okazuje, że tak właściwie to ten polski wymiar dekarbonizacji polega naprawdę na tym, że zastępuje się węgiel polski węglem importowanym. I to co to jest za dekarbonizacja, skoro go dalej, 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 dalej używamy? Także wie pan, jest tu w tym wszystkim dużo obłudy, cynizmu i, i ja nie ukrywam, że potrafię to rozszyfrować, potrafię to w określony sposób nazwać, a jeszcze jak mi się uda to komuś wytłumaczyć, to będzie sukces.
Kolejne z moich pytań, dyrektywa metanowa. Jak pan to odbiera?
No proszę pana, dyrektywę metanową wymyślili ci, którzy zwalczają w ogóle górnictwo, no bo my akurat na Śląsku doskonale wiemy, że wszystkie kopalnie są, znaczy poza dwoma, są kopalniami met-, metanowymi i emisja metanu obarczona kosztami z tytułu opłat, no spowoduje radykalne pogorszenie wyniku finansowego. Wie pan, polskie górnictwo emituje osiemset milionów metrów sześciennych metanu. Z tego prawie czterdzieści procent jest wychwytywany dla celów gospodarczych. Z tych czterdziestu procent prawie pięćdziesiąt procent dalej jest wykorzystywane dla celów elektroenergetycznych i ciepłowniczych w kopalniach. E, czyli pokazuje to, że można coś z tym metanem zrobić. My ten metan odzyskujemy przede wszystkim ze względu na profilaktykę przeciwmetanową, bo to poprawia warunki pracy górnika na dole, zmniejsza zagrożenie wybuchami metanu. Ale te inwestycje kosztują. I teraz trzeba mieć świadomość tego, że nie będzie nas stać na płacenie pieniędzy za emitowany metan, ale musimy wydać pieniądze na jego, na wcześniejsze odmetanowanie złóż. A to już przy okazji proszę zestawić z informacją o tym, że nie będzie przychodów z tytułu sprzedaży, no więc nie będzie pieniędzy na inwestycje. Także jeżeli ktoś wymyślił, albo inaczej, jeżeli ktoś szukał sposobu inteligentnego na to, żeby zamknąć kopalnię węgla kamiennego w Polsce, bo gdzie indziej w Unii już ich nie ma, trzeba mieć tego świadomość, to wymyślił bardzo inteligentny sposób dyrektywę metanową.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.